Dziś w teatrzyku której wystąpi
Bajeczka żadna, Śpiąca Królewna.
Która godzina? Pierwsza godzina. Oto łóżeczko, oto pierzyna.
Śpiąca królewna do łóżka idzie. Kiedy się zbudzi, trudno przewidzieć.
Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni.
Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni.
Śpiąca królewna śpi, a dworzanie patrzą przez drzwi.
Która godzina? Tylko sprężyna. Zegar na wieży stanął. Księcia nie widać, królewna kima, włosy siwieją dworzanie.
Mijają lata, pół wieku przeszło, dworzanie przeszli na rentę. Wtem książę jedzie, zbudź się, królewno, już słychać konia tentem. Która godzina? Spadła pierzyna, a wy za głowy się łapcie. Królewna całe życie przespała i książę ujrzał babcię. No, za późno to ubrałaś. Może weź to głowę na
Osiem godzin snu na dobę starczy całkowicie. Nie śpij dłużej, bo uwaga, możesz przespać życie.